Z tego filmu dowiesz się, jak ułożyć skuteczną dietę, która będzie wspierała Twój cel sylwetkowy oraz pomoże Ci w kształtowaniu sylwetki. Cześć, ja nazywam się Dawid Koźluk i jestem trenerem. Na tym kanale dzielę się z Tobą wiedzą o kształtowaniu sylwetki. Moim celem jest to, żebyś Ty wyglądał świetnie, osiągnął swoją wymarzoną sylwetkę, a także dobrze czuł się w swoim ciele. Na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam. Na początku warto zdać sobie sprawę z tego, że choć samo słowo dieta kojarzy nam się z czymś zdrowym, ze zdrowym, nieprzetworzonym, pełnowartościowym jedzeniem, ze zdrowymi produktami jak na przykład warzywa, kasze, ryże, owoce, makarony, ziemniaki, kurczak, ryby, orzechy, oliwa z oliwek itd., to tak naprawdę dietą są wszystkie produkty, które my codziennie spożywamy. Więc jeżeli codziennie spożywasz makaron, kurczaka schabowego, frytki robione na głębokim oleju, McDonalda, kebaby, chipsy, różnego rodzaju słodycze, to mimo iż te produkty niekoniecznie kojarzą Ci się z dietą, to one tą Twoją dietą są. I teraz pojawia się pytanie, czy Twoja obecna dieta wspiera Twój cel sylwetkowy oraz zdrowotny, czy nie. Jeżeli nie, to oglądaj dalej, ponieważ za moment dowiesz się, jak ułożyć skuteczną dietę, która pomoże Ci osiągnąć Twoją wymarzoną sylwetkę. Przed ułożeniem diety powinniśmy sobie wyznaczyć cel, do którego będziemy dążyć, to co chcemy osiągnąć, a następnie możemy ułożyć taką dietę, która ten cel będzie wspierać. Jeżeli chodzi o cele, to mamy trzy do wyboru. Po pierwsze, możemy chcieć tracić tkankę tłuszczową oraz tracić na wadze. Po drugie, możemy chcieć utrzymać swoją obecną formę oraz utrzymać swoją wagę. A po trzecie, możemy chcieć efektywnie, skutecznie budować masę mięśniową oraz zyskiwać na wadze. W tym kontekście najważniejsza jest ilość spożywanych kalorii i od tego powinniśmy rozpocząć układanie naszej diety. Ponieważ to od tego, ile my kalorii spożywamy, a nie od danego produktu, zależy to, jak efektywnie budujemy masę mięśniową i czy nasza waga się zwiększa, czy utrzymujemy swoją obecną wagę oraz formę, czy my tracimy tkankę tłuszczową, czy nasza waga się zmniejsza. Dlatego na początku musimy ustalić swoje zapotrzebowanie kaloryczne, czyli całkowitą przemianę materii. Całkowita przemiana materii to jest nasze zero kaloryczne, zero metaboliczne, czy też zapotrzebowanie kaloryczne. I na całkowitą przemianę materii składa się podstawowa przemiana materii, współczynnik aktywności oraz energia wydatkowana na trening. Żeby obliczyć całkowitą przemianę materii, czyli nasze zero kaloryczne, to musimy pomnożyć podstawową przemianę materii, czyli PPM, przez współczynnik aktywności, czyli PAL, oraz musimy dodać do tego energię wydatkowaną na trening, czyli IT. Wzór na podstawową przemianę materii, czyli na ilość kalorii, którą potrzebujemy tylko i wyłącznie, żeby po prostu przeżyć i nic więcej nie robić, To jest 5 plus 10 razy masa ciała w kilogramach plus 6,25 razy wzrost w centymetrach minus 5 razy wiek. No i poniżej macie obliczoną podstawową przemianę materii na moim przykładzie, czyli 5 plus 10 razy 93,5 plus 6,25 razy 176 cm wzrostu minus 5 razy 20, ponieważ mam 20 lat. No i to wszystko wyszło 1940 kalorii. PAL, czyli współczynnik aktywności, wynosi między 1,2 a 2,2. No i tutaj musimy sobie po prostu wybrać, jaką my mamy codzienną aktywność fizyczną, ile kroków robimy, czy mamy siedzący, czy aktywny tryb życia oraz ile razy w tygodniu trenujemy. Ostatnim etapem obliczania naszego zapotrzebowania kalorycznego jest obliczenie, ile my kalorii spalamy na treningu. I to niestety nigdy nam nie wyjdzie idealnie, natomiast możemy wysnuć wniosek z badań naukowych, że na każde podniesione 1000 kg tracimy około 24 kalorie. Jeżeli chcemy, to możemy to sobie obliczyć, natomiast ja proponuję po prostu w praktyce przyjąć, że na treningu sylwetkowym spalamy między 150 a 500 kalorii, no i wybrać po prostu wartość pomiędzy tymi widełkami jako ilość spalanych kalorii na naszym treningu sylwetkowym. Nie jest to dokładne, ale obliczanie na podstawie tonażu również nie będzie, natomiast tak jest zdecydowanie bardziej praktycznie. Teraz musimy zebrać to wszystko w jedną całość i na moim przykładzie podstawowa przemiana materii wynosi 1940 kalorii, współczynnik aktywności wynosi 1,5 i na treningu spalam około 300 kalorii. Tak więc 1940 razy 1,5 plus 300 to mi daje 3210 kalorii i przyjmuję, że to jest moje zero kaloryczne. Czyli jeżeli będę spożywał dokładnie tyle kalorii, to moja waga będzie stała w miejscu. Jeżeli będę spożywał więcej kalorii niż 3210, to moja waga będzie wzrastać. Natomiast jeżeli będę spożywał mniej kalorii niż 3210, to będę tracił na wadze. To, co obliczyliśmy, jest w teorii naszym zerem kalorycznym, natomiast czy tak jest w praktyce, to powinniśmy to sprawdzić i w związku z tym powinniśmy przez co najmniej tydzień kontrolować ilość spożywanych kalorii oraz wagę. Jeżeli za tydzień nasza waga będzie wynosiła dokładnie tyle samo, no to oczywiście to było nasze zero kaloryczne i możemy przejść dalej do rozłożenia makroskładników. Wyróżniamy trzy podstawowe makroskładniki, takie jak białko, węglowodany oraz tłuszcze. Białko jest materiałem budującym nasze mięśnie, a także inicjującym procesy prowadzące do wzrostu naszych mięśni. Węglowodany są paliwem na naszym treningu, natomiast tłuszcze odpowiadają za prawidłową pracę naszej gospodarki hormonalnej. Jeżeli chodzi o białko, to powinniśmy spożywać go między 1,6 a 2,2 g na kilogram masy ciała. Jeżeli chodzi o tłuszcze nienasycone, to powinniśmy spożywać je w ilościach od 0,7 g na kilogram masy ciała do około 1,2 g na kilogram masy ciała. No i całą resztę kalorii powinny stanowić węglowodany. Fajnie, gdyby udało się zrobić tak, że węglowodany będą stanowiły około między 4 a 7 gramów na kilogram masy ciała.
Rozkładając ilość makroskładników, musimy to zrobić tak, żeby nam się zgadzało z naszym zapotrzebowaniem kalorycznym. Wiemy, że 1 gram białka dostarcza nam 4 kalorii, 1 gram tłuszczów dostarcza nam 9 kalorii, a 1 gram węglowodanów dostarcza nam również 4 kalorii, tak samo jak białko. Ja białka spożywam 2 gramy na kilogram masy ciała, czyli 93,5 razy 2 to daje mi 187 gramów białka. Jeżeli zrobię 187 razy 4, to mi da 748 kalorii z samego białka. Tłuszczów spożywam około 1 gram na kilogram masy ciała, czyli zaokrągliłem do 94, no i 94 razy 9 daje mi 846 kalorii z tłuszczów i spożywam 4,32 grama węglowodanów na kilogram masy ciała, czyli 93,5 razy 4,32 to daje mi 404 gramów węglowodanów, a 404 razy 4 daje mi 1616 kalorii. Z wzoru na całkowitą przemianę materii wyszło mi, że moje zapotrzebowanie wynosi 3210 kalorii. Jeżeli dodam sobie ilość spożywanych kalorii z białka, z tłuszczów oraz z węglowodanów, to wyjdzie mi dokładnie 3210 kalorii.
Musicie wiedzieć, że gdyby moim celem było utrzymanie wagi oraz obecnej formy, to spożywałbym dokładnie tyle kalorii oraz miał dokładnie taki rozkład makroskładników. Natomiast jeżeli chcecie budować efektywnie masę mięśniową, to powinniście być na nadwyżce kalorycznej. Jeżeli jesteś osobą średnio zaawansowaną, to powinieneś spożywać między 400 a 800 kalorii ponad swoje zapotrzebowanie. Czyli to, co Ci wyszło do tego momentu, no to powinieneś dodać do tego jeszcze między 400 a 800 kalorii. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to powinieneś dodać do tego między 800 a 1000 kalorii. I jako osoba średnio zaawansowana powinieneś się starać przybierać na wadze w tempie między 0,5% a 1% masy ciała w skali miesiąca. A jeżeli jesteś osobą początkującą, to powinieneś starać się przybierać na wadze w tempie od 1% do 1,5% masy ciała w skali miesiąca. Natomiast jeżeli Twoim celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, to od swojego zapotrzebowania kalorycznego powinieneś odjąć między 10 a 20% kalorii i powinieneś starać się tracić na wadze w tempie od 0,5% do 1% masy ciała w skali tygodnia.
Jeżeli chcemy osiągać swoje cele sylwetkowe, a przy tym chcemy mieć pełno energii, chcemy być zdrowymi osobami, to powinniśmy dbać o jakość naszej diety i 80% kalorii, które spożywamy, powinny pochodzić z produktów zdrowych, nieprzetworzonych, pełnowartościowych, a 20% kalorii z naszej diety mogą stanowić produkty niekoniecznie zdrowe, ale takie, na które akurat mamy ochotę. Jeżeli ja sobie obliczę, że z 3200 kalorii 20% to jest 600 kalorii około, to ja mogę spożywać właśnie te 600 kalorii z produktów przetworzonych, niezdrowych, ale takich, na które mam ochotę, czyli z różnego rodzaju fast foodów, chipsów, żelków, słodyczy i tak dalej. Oczywiście nie muszę tego robić, no ale jeżeli mam ochotę, to mogę sobie pozwolić właśnie na dosłownie taki produkt, jaki mi się zamarzy i nie muszę się ograniczać, że dieta ma być w 100% czysta. Stosując zasadę 80:20 będziemy jak najbardziej osiągać swoje cele, a przy tym będziemy pełni energii i będziemy przede wszystkim zdrowi. Na moim przykładzie i na moim zerze kalorycznym powinienem spożywać co najmniej 2600 kalorii z produktów zdrowych, nieprzetworzonych oraz pełnowartościowych. Wartościowe źródła białka to będzie przede wszystkim nabiał, różnego rodzaju sery, serki wiejskie, jogurty typu skyr, kefiry, mleko, a jaja bądź twaróg. Jeżeli chodzi o mięsa, to filet z kurczaka, filet z indyka, różnego rodzaju podroby, polędwica, chude szynki itd. Mogą być to również ryby, a także odżywka białkowa bądź warzywa strączkowe. Dobrymi źródłami węglowodanów będą różnego rodzaju pieczywa pełnoziarniste, makarony, kasze, ryże, ziemniaki, bataty itd. No ale też nie musisz do końca się obawiać białego pieczywa, aczkolwiek lepiej korzystać z tego pełnoziarnistego. Dobre źródła tłuszczu w naszej diecie to będą na przykład orzechy, awokado, tłuste ryby bądź oliwa z oliwek. I to właśnie takie produkty powinny stanowić 80% mojej diety, a pozostałe 20% mogę jeść dosłownie jak mi się podoba. Dzięki takiemu elastycznemu podejściu do żywienia jesteśmy w stanie osiągać swoje cele sylwetkowe, zachować zdrowe relacje z jedzeniem oraz być w pełni zdrowym. W tym filmie to wszystko, co chciałem Ci przekazać i mam nadzieję, że bardzo mocno Ci się spodobało. Będę Ci bardzo wdzięczny za podbicie do góry tego filmu, ponieważ wiem, że bardzo wiele osób ma problem z dietą, a jak mogłem Wam pokazać w tym odcinku, jest to niesamowicie proste. Także wszelkimi komentarzami, polubieniami bądź udostępnieniami jesteście w stanie pomóc naprawdę wielu, wielu osobom. I nie tylko ja, ale także one będą Wam za to niezmiernie wdzięczne. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą ze mną bądź moimi e-bookami, to napisz do mnie albo na Instagramie, albo na Facebooku. W opisie zostawię Ci wszystkie te linki.